Hej, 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 witajcie serdecznie z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest kolejny odcinek z gry LEGO Star Wars Przebudzenie Mocy. No i w tym odcinku najprawdopodobniej skończymy właśnie Takodanę, planetę Takodana. No i na start zaczynamy ten nasz wyścig i po tym wyścigu, bo chwilowo nie mogę zobaczyć mapy, i po tym wyścigu zobaczymy, ile nam jeszcze rzeczy brakuje do zdobycia, ale wydaje mi się, że niewiele, więc za chwilę powinniśmy tę planetkę ukończyć. No w tym odcinku raczej na pewno, bo z tego co pamiętam, to musimy tylko przejść ten wyścig i kupić kilka postaci, może jeszcze jakąś misyjkę wykonać. Zobaczymy. I później zapewne będziemy robić bazę Starkiller, a następnie przejdziemy do misji. Już tak mówię, jak będzie wyglądała ta seria w dalszych etapach, bo myślę, że tę misję jednak sobie zostawię na koniec, a jak na razie po prostu dokończmy ten wyścig i mam nadzieję, że mi się uda. <laughs> Jak na razie idzie całkiem nieźle, czasu też mam dosyć sporo. No i w ten oto właśnie sposób udało nam się, więc okej, wyścig ukończony. 168 złoty klocek jest w naszych rękach. Wyjdę tutaj sobie na ląd właśnie w tym miejscu i zobaczmy, jak stoimy właśnie na tej planecie ze zdobywaniem wszystkich przedmiotów, więc tak, coś mi się tutaj nie wyświetliło. A nie, ja miałem mapę. <laughs> Miałem mapę, okej, nieważne, nieważne, nieważne. Więc tak, idziemy do mapy galaktyki. I jeśli chodzi właśnie o tą Takodanę, <clears throat> to jak widzicie, zostały nam do zdobycia dwa złote klocki, czyli mamy jedną misję i nie wiem co jeszcze. Mamy jedną misję, jeśli chodzi o nowy porządek i pewnie za chwilę coś jeszcze zobaczymy, coś nam się odblokuje, zobaczymy. I jeszcze oczywiście jest troszeczkę postaci do kupienia, a więc w takim razie tym też się również w tym odcinku zajmiemy, więc idziemy po postacie, dokładnie tak. Halo? Halo? Coś patrzyłem, czy mi się... A chwila. Dobrze, mikrofon jest ok. Patrzyłem, czy mi się dobrym mikrofonem wszystko nagrywa i jest chyba <clears throat> w miarę dobrze. W takim razie niech tak będzie i tutaj po lewej stronie jest ta postać. Mogę ją kupić, czy nie mogę? Bije mnie, no tak, ona musi mnie na początek bić, pokonałem ją i teraz... Powiem wam, że jest coś nie tak, już nie, to nie jest już pierwsza próba, gdy chcę kupić tę postać, naprawdę. Ale okej, może coś się po prostu zepsuło, ja to jeszcze jakoś za chwilę spróbuję naprawić, bo już od kilku odcinków nie możemy tego kupić i co się dzieje, to niestety nie wiem, może wezmę Kylo Rena na przykład i on coś działa, no nic nie może. Ale dziwne to jest troszeczkę, bo powinienem móc ją najnormalniej w świecie zakupić. O, czekajcie, coś tam było przed chwilą. A nie, bo to mi chodzi jest do tego. Okej, wiecie co? Trudno, trudno. Coś to ja tutaj będę jakieś cięcie robił, coś w tym stylu. Nie odpuszczę dla niej, kupię ją w tym odcinku, mam taką nadzieję. Więc na początek pójdziemy sobie po prostu w stronę dalszych postaci oczywiście też, ale aha, tutaj jest złoty klocek i tutaj jest gdzieś misja. Dobrze, czyli wszystko jasne. Więc sobie pójdziemy w stronę złotego klocka.
Jeśli dalej nie będzie mi działało, to może to jakiś bug gry, czy coś jest w grze zbugowane. Może gdzieś coś piszę w internecie, o tym ja poczytam, albo po prostu coś mi się zepsuło. Zobaczę, jakoś naprawię, jak będę miał. Więc dobrze, na początek po prostu pójdźmy, wykonajmy tę misję, zdobądźmy ten złoty klocek, a później tymi postaciami się jakoś zajmę. Jeszcze zobaczę właśnie sobie tego gościa. O, mogłem kupić przed chwilą. Było takie coś. Powiem wam, że nie wiem, co się stało. Naprawdę nie wiem, ale może się jeszcze dowiem, więc nawet zobaczymy sobie w tym no, zobaczymy, okej. Mniejsza z tym, ja im nie odpuszczę, od razu to mówię. <laughs> Kupię ich, nie ma, że nie. O, widzicie, jest tak... Było przed sekundę było. Ale coś nie mogłem nacisnąć, ale zawsze to coś się pojawiło, więc nie jest tak źle. A więc okej, o, ja jeszcze w takim miejscu nie byłem. A nie byłem, okej, wiem gdzie jestem nawet. Aha, o proszę, czyli tutaj mamy wejście na górę. W takim razie, <clears throat> niech i tak będzie. Niech i tak będzie, dokładnie tak. Więc idziemy szybko, weźmiemy ten klocek złoty, pójdziemy, wykonamy misję. I najwyżej kwadrat, i najwyżej ja zrobię cięcie. I później zakupimy sobie te postacie, czy coś w tym stylu, bo tak być nie może, żebym ich nie kupił, tak być nie może i nie będzie. <laughs> Dokładnie, okej, no i mamy 169 złoty klocek w naszych rękach, więc jest bardzo fajnie. I ostatnia misja jest właśnie w miejscu tym, jeśli to jest misja, ale chyba tak. <clears throat> Chyba tak, w takim razie zaraz się przekonamy. A jak na razie trzeba tam zajść. <laughs> Dokładnie. Gdzie są te postacie jeszcze? Ogólnie mamy tu raz, dwa, trzy. Tu są dwie, trzecia i czwarta, cztery postacie na tej planecie? Chyba tak. No to ten odcinek będzie chyba nieco krótszy, tak mi się wydaje, bo jak widzicie już praktycznie wszystko kończymy robić, ale to zobaczymy jeszcze.
Naprawdę tęsknię za dziewiątką. Cóż, przynajmniej mam jego pałkę bojową Z6 na pamiątkę. Co? Gdzie się podziała? Bah, to pewnie ta perfidna parka, która była tu wcześniej. Odzyskaj ją dla mnie! Nie, nie dla mnie! Dla uczczenia pamięci FN2199!
Okej, w takim razie dobrze. Jesteśmy na tym planecie. Jeśli jakieś dźwięki słyszycie czy coś, to wybaczcie, ja mam okno otworzone, bo jest tak gorąco, że nie wytrzymuję. Ja to oczywiście wyciszę jak najbardziej się da, ale chyba nie wiem. Okej. Zobaczymy. Dobrze, na początek udajmy się właśnie w tamto miejsce. I coś to ja zrobię sobie za chwilę te cięcie, jak właśnie mówiłem, teraz mówię cały czas o nim. I po prostu jak tu wejść na górę? Aha, ja wiem, to idzie się inną drogą, okej, czaję. Właśnie zrobię te cięcie, już później będzie normalnie, okej. No bo nie wiem, ogólnie tę postać powinienem móc kupić, a nie mogę i to jest troszeczkę dziwne, ale jakoś sobie, znaczy nie wiem, coś się po prostu zepsuło, ale jakoś sobie oczywiście z tym poradzimy, nie odpuszczę, zdobędziemy wszystko. I pójdziemy w tym odcinku do bazy Star Killer i ją wykonam na 100%. Okej, tutaj mi przyleciała ona właśnie, popatrzcie. Jest te kółko, no jest te kółko, no było, <laughs> ale nie mogłem nic kliknąć.
Czemu oni tak się na mnie znęcają w tej grze? Ja chcę tylko zdobywać złote zdobywać postacie, a nie mogę. Nie mogę, no właśnie, nie mogę. No cóż, w takim razie trudno. <laughs>
To się wydawało o wiele łatwiejsze, kiedy ten garnek to robił, nie? Trening czyni mistrza. O, cześć! Przychodzisz ją ukraść z powrotem, czy nie? Mam dla ciebie złą wiadomość. Atakujcie!
Okej, czy mamy walkę? W takim razie 10 przeciwników. Myślę, że ich jakoś pokonamy i pewnie jak ich zniszczymy, to pojawi się ostatni, czyli ten nasz pirat boss, tak jakby. W takim razie zobaczymy, jak to będzie, a jak na razie właśnie wygrajmy, pokonajmy ich wszystkich i zobaczmy, co się stanie. Chciałem użyć super atak, ale w sumie nie mogę. Aha, no to mniejsza, dokładnie. Okej, jeszcze trzech zostało, tu jest jeden. Zawsze jeden. Oni tak strzelają, że nawet mnie trafić nie mogą, no ale cóż, tak widocznie ma być. Dobrze, padł kolejny i tu jest ostatni. Zobaczmy, czy to koniec. Właśnie, tak jak myślałem.
Dziękuję za poczekanie. Chyba już wiem, jak tym machać. Tak jest!
Zeskoczył. Ten duży.
Chociaż się nie dowiem, czy naprawdę to ogarnąłem, dopóki mogłem zostać przy blasterze.
Źle powiedziałem, przeskoczył ten boss, ale jak widzicie, pokonaliśmy go.
Dziękuję. Wiem, że nie wolno nam okazywać uczuć, ale gdyby było wolno, ściskałbym cię przez całą sekundę. Za każdym razem, jak kogoś nią walnę, pomyślę o tobie, dziewiątka. To ci się należy w zamian. Chcę zostać sam przez jakiś czas. No, już wystarczy.
Okej, w takim razie robimy sobie tutaj jeszcze szybkie takie, bez cięcia chwilowo. Polecimy na przykład gdzieś tutaj na statek i się wrócimy. A jeśli to nie zadziała, to ja po prostu zrobię jakieś cięcie i spróbuję to naprawić. I właśnie wtedy w tym momencie zakupimy sobie te postacie. Spróbuję zrobić tak, że nie będę szedł do tej typiary, co na początku nas biła, tylko przejdę na początek do tych, których mogliśmy tak ogólnie kupić bez żadnej walki. Może to ona coś mi psuje, się buguje przez to, nie wiem, nie mam pojęcia zresztą. Szczerze mówiąc, zobaczymy. Troszeczkę czasu na lecenie, ale mniejsza z tym. I jak co mi, jeżeli to nie zadziała, to już dogram do was te scenki kupowania tych postaci, jeśli oczywiście będę mógł. Tak jakby bez mojego dźwięku, bo to będzie kilka sekund, to już nie będę tam dodawał go. No, <clears throat> dokładnie. A jeśli to mi nie zadziała, to po prostu sobie to odpuścimy i może coś przy końcu gry wykombinuję, znaczy przy końcu zdobywania wszystkiego. <laughs> Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. A jak na razie, no ale myślę, że powinno się udać, też czemu ma się nie udać. Wybaczcie mi, że jak są jakieś właśnie odgłosy w tle, bo mam okno otworzone i akurat zaczęli coś ciąć, nie wiadomo co. Ludzie, wszyscy, tak, dokładnie. Weźmy sobie właśnie tutaj Rey, ona jest, może ją bardziej lubią, może <laughs> oni, może uda się ich kupić tą postacią, zobaczymy. A jak na razie właśnie do przodu. Okej, kawałek do przodu. No nie, no coś piłują, tnęło, nie wiem, nie wiem, nie wiem, wybaczcie mi za to, okna nie zamknąłem, ale jest tak gorąco, że się nie da, jak mówiłem. Okej, no i podchodzimy do nich.
No i się nie da, po prostu się nie da. Dobrze, w takim razie ja zaraz do was wracam, tylko że już bez mojego dźwięku znaczy no, bez <laughs> mojego dźwięku i sobie te postacie kupimy, a jeśli nie, jeśli za chwilę coś się dla was pojawi, to znaczy, że kupuję tę postać, a jeśli nie, no to po prostu odpuszczam to i jakoś w przyszłości to zrobimy. W takim razie dobrze, odcinek nieco krótszy, wybaczcie mi za to, ale już nie będę zaczynał kolejnych rzeczy, bo tak po co w sumie, tak mieszać to wszystko. A więc okej, jeśli wam się odcinek spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Jeszcze sobie zobaczmy szybko, czy mamy jednak na pewno wszystko zdobyte na tej planecie. Poza tymi postaciami oczywiście. No i właśnie, jak widzicie... Jeszcze nie, o, teraz jest wszystko w takim razie dobrze, jeśli wam się odcinek spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Wpadnijcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!